Drodzy uczestnicy ósmej edycji Festiwalu Katolickiej Nauki Społecznej, z wielką radością i wdzięcznością pozdrawiam uczestników festiwalu, wydarzenia, które od lat stanowi wyjątkową przestrzeń dialogu, refleksji i spotkań ludzi o wspólnych wartościach. Wasza obecność tutaj jest dowodem na to, że ideały katolickiej nauki społecznej nie tylko pozostają żywe, ale również inspirują do działania i kształtowania rzeczywistości w duchu Ewangelii. Festiwal Katolickiej Nauki Społecznej to czas, w którym możecie wspólnie zastanawiać się nad wyzwaniami współczesnego świata i odpowiedziami, jakie niesie nasza wiara. To okazja, aby zgłębić fundamenty społecznego nauczania Kościoła, który od ponad stu lat stanowi kompas dla chrześcijańskiego podejścia do zagadnień społecznych, ekonomicznych czy też politycznych. W atmosferze otwartości i wzajemnego szacunku spotkanie to daje szansę wspólnego poszukiwania rozwiązań dla problemów, które dotykają naszych wspólnot lokalnych, narodowych i globalnych. Przez najbliższe dni będziecie słuchać, dyskutować, uczyć się od siebie wzajemnie, nawzajem szukać dróg, jak i w praktyce realizować zasady katolickiej nauki społecznej. Wykłady, panele, dyskusje, warsztaty i spotkania towarzyskie, które przygotowali organizatorzy, mają służyć jednemu celowi – pogłębieniu naszej wspólnej odpowiedzialności za świat, który jest naszym domem. Jestem przekonany, że to spotkanie będzie dla Was wszystkich inspirującym doświadczeniem, które pozwoli spojrzeć na codzienne obowiązki i wyzwania w nowym świetle. Niech rozmowa, wymiana pomysłów i chwile refleksji przyniosą owoc w postaci działań, które przyczynią się do budowania bardziej sprawiedliwego i solidarnego społeczeństwa. Dziękuję Wam za Waszą obecność, zaangażowanie i za otwartość. Wierzę, że razem w duchu wspólnoty i z Bożą pomocą możecie tworzyć przyszłość, która będzie odzwierciedlać prawdziwe wartości chrześcijańskie w naszym życiu osobistym, społecznym i zawodowym. Życzę Wam owocnego udziału w festiwalu, pełnego inspiracji, nowych znajomości i głębokich refleksji. Niech ten czas przyniesie Wam radość, pokój serca i umocnienie w wierze, a także motywację do dalszego działania na rzecz dobra wspólnego. Cieszę się i jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam.